Witam Was, kochani, w naszym świątecznym, wirtualnym biurze Via Cracovia. Dziś chciałam Was zabrać na wycieczkę do Kościoła Mariackiego, aby zobaczyć jeden z naszych największych skarbów narodowych, ołtarz mariacki, zwany ołtarzem Wita Stwosza albo ołtarzem Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. To dzieło wielowymiarowe i może warto przypomnieć je właśnie teraz, ponieważ z jednej strony opowiada historię życia Najświętszej Marii Panny i Jezusa, a z drugiej strony zahacza o ludzką ziemską egzystencję. A ponieważ te święta są wyjątkowe, być może znajdzie się czas na kontemplację dzieła sztuki, które na pewno nie zastąpi tradycyjnego świętowania, ale pamiętajcie, że kultura, literatura, sztuka są zawsze bardzo fajnym lekarstwem na różne smutki. Być może w zwykłe dni, w naszej codziennej rzeczywistości, normalnej rzeczywistości, nie mamy czasu na to, aby bliżej przyjrzeć się takim dziełom. Przechodzimy obok nich, wiemy, że są, nawet chwalimy się nimi na lewo i prawo, ale czy znamy je dobrze? Nie sposób omówić program tego monumentalnego dzieła w krótkim filmiku, dlatego ja dzisiaj chciałam skupić się na detalach, ciekawostkach, które być może zainspirują Was do dalszych poszukiwań. Być może wtedy spojrzycie na to dzieło zupełnie inaczej, odkryjecie jakieś nowe wątki. Zacznijmy od tego, że to katastrofa przyrodnicza przyczyniła się do powstania tego wielkiego dzieła. Oto w tysiąc czterysta czterdziestym drugim lub tysiąc czterysta czterdziestym trzecim roku miało miejsce w Krakowie trzęsienie ziemi. Było to jedno z kilku trzęsień ziemi w okresie średniowiecza, ale największe i najsłynniejsze. Podczas tego trzęsienia ziemi zawaliło się sklepienie ufundowanego w połowie czternastego wieku przez bardzo bogatego patrycjusza krakowskiego Mikołaja Wierzynka prezbiterium Kościoła Mariackiego. W katastrofie uległ zniszczeniu również ołtarz główny świątyni. Kiedy spoglądamy na wizerunek Krakowa z kroniki Schedla, wizerunek Krakowa okresu Stwosza Kopernika, wśród różnych budynków dostrzeżemy kościół mariacki z wielkim prezbiterium i znacznie niższą od niego nawą główną, która zapewne uległa podwyższeniu dopiero po wykonaniu tego szkicu. Wracając do katastrofy budowlanej z połowy piętnastego wieku, to rajcy krakowscy postanowili jak najszybciej odbudować kościół, aby fara miejska była godna stołecznego miasta Krakowa. Sklepienie odbudowała rodzina budowlana z Kazimierza, rodzina Chipserów, prawdopodobnie jeszcze w tym samym roku.
Starsze, prostsze sklepienie zostało zastąpione nowoczesnym, wszak to już późne średniowiecze, sklepieniem gwiaździstym. Natomiast na monumentalny ołtarz fara krakowska musiała czekać aż trzydzieści lat. W tym czasie rajcy krakowscy zbierali fundusze na ten cel. I oto w tysiąc czterysta siedemdziesiątym siódmym roku sprowadzono z Norymbergi utalentowanego rzeźbiarza. Na pewno nie bez znaczenia jest fakt, że wtedy w Radzie Miejskiej zasiadali przedstawiciele rodów związanych i z Norymbergą, i ze Szwabią, w której urodził się Wit Stwosz. Ale inna koncepcja mówi o tym, że sławnego rzeźbiarza sprowadziła do Krakowa Elżbieta Rakuszanka, żona Kazimierza Jagiellończyka, zwana Matką Królów, która na dworze królewskim zajmowała się inicjatywami kulturalnymi. Zresztą rajcy krakowscy nie mogli w pełni decydować o tak kluczowych sprawach jak odbudowa ołtarza w najważniejszym kościele miejskim. Wit Stwosz, zanim przystąpi do budowy ołtarza, wybierze się na wycieczkę do położonej nieopodal Krakowa Puszczy Niepołomickiej, gdzie, jak głosi tradycja, sam wybierze pięćsetletnie drzewa do budowy swojego y, ołtarza. Bo tylko tak stare drzewa miały na tyle grube pnie, aby mógł stworzyć swoje postacie. Do rzeźbienia postaci wybierze lipy o drewnie aksamitnym i miękkim, a do konstrukcji nośnych ołtarza wybierze twarde, kilkusetletnie dęby. Wreszcie rzeźbiarz przystąpi do tworzenia swojego opus magnum. Zabierze mu to aż dwanaście lat życia. W tym czasie wyrzeźbi dwieście postaci i około dwóch tysięcy detali. Ołtarz mariacki to pentaptyk, czyli dzieło stworzone z pięciu części. Główna szafa liczy sobie trzynaście metrów wysokości. Położona jest na predelli, czyli takiej podstawie ołtarza, która sama mierzy dwa metry. Razem ze zwieńczeniem cała, cała konstrukcja ma wysokość piętnaście szesnaście metrów, czyli przy dzisiejszych standardach to jest trzy czteropiętrowy budynek. Oprócz głównej szafy ołtarzowej w ołtarzu mamy dwa nieruchome skrzydła po obu stronach oraz dwa nieruchome skrzydła również po obu stronach. Kiedy otworzymy te ruchome skrzydła, szerokość ołtarza wynosi aż jedenaście metrów. W zamkniętym ołtarzu widzimy dwanaście scen z życia Marii i Chrystusa. Natomiast jeżeli skrzydła są otwarte, widzimy cykl sześciu radości Marii. Główna scena ołtarza przedstawia zaśnięcie Najświętszej Marii Panny, zaczerpnięte ze złotej legendy Jakuba de Voragine.
Maria odeszła, zasnęła bez cierpienia w otoczeniu y, uczniów Chrystusa, a Wit Stwosz przedstawia ją jak omdlewa na rękach jednego z apostołów, dając jej twarz pięknej młodej kobiety. Jak już powiedziałam na początku, chciałabym dzisiaj zwrócić Waszą uwagę na ludzki wymiar y, dzieła Wita Stwosza, ponieważ y, oprócz y, programu religijnego jest także cudownym zapisem obyczajowości czasów współczesnych Stwoszowi. Zatem Stwosz w mistyczne, religijne, duchowe tematy wplata wątki ludzkiej egzystencji, życie codzienne, radości i smutki czy ułomności ciała ludzkiego. Spójrzmy na kilka płaskorzeźb umieszczonych na skrzydłach ołtarza. W przedstawionych scenach święte postacie, na przykład Marii i Chrystusa, ubrane są adekwatnie do, do takich właśnie przedstawień. Natomiast inne postacie biorące udział w wydarzeniach ubrane są zgodnie z ówczesną modą średniowieczną. No, warto zwrócić uwagę na przykład na piękne, kolorowe nakrycia głowy kobiet, yy, albo charakterystyczne ciżmy, yy, czyli buciki z wydłużonymi noskami. Na przykład w scenie narodziny Marii widzimy wnętrze miejskiej krakowskiej kamienicy. Na łóżku z baldachimem leży święta Anna. Z jednej strony jedna służebnica podaje posiłek. Widzimy naczynia. Na talerzyku zapewne pyszne bułeczki. Warto wspomnieć, że piekarnictwo w Krakowie średniowiecznym było bardzo rozwinięte. W literaturze dotarłam do takich informacji, że średniowieczni krakowianie mogli wybierać z aż dziewięciu rodzajów pieczywa. Oprócz tego widzimy tutaj łyżkę, nóż, jakiś kubek. No, widelca nie ma, ponieważ jest to dopiero przyszłość naszego stołu. Inna służebnica z drugiej strony odbiera od uśmiechającej się świętej Anny świętą Marię, szczelnie zawiniętą w powijaki. Zwróćmy uwagę na jej piękny czepiec oraz czerwone ciżby z wydłużonymi noskami. Inna służebnica wylewa do cebrzyka wodę z gotującego się na wolnym ogniu kotła. Na głowie ma charakterystyczną chustę upiętą z, z taką częścią owijającą twarz pod brodą. To znowu charakterystyczne nakrycie głowy zamężnych kobiet. W ogóle spójrzmy na piękne kolory sukien tych służebnic. W pewnych kręgach w średniowieczu ubierano się bardzo kolorowo. Na przykład mężczyźni nosili nawet spodnie z różnokolorowymi nogawicami i taki, taką rycinę odnajdujemy na przykład w kodeksie Baltazara Behema. Jest to najbardziej rodzajowa scena z wyobrażeń Wita Stwosza w ołtarzu, która przywodzi nam na myśl spokój domowego ogniska i radość z narodzin.
A skąd wiemy, że mistrzowi do rzeźb pozowali krakowscy mieszczanie? Zwróćmy uwagę na inną scenę, która znacząco zmienia atmosferę sielanki. Oto znajdująca się w lewym, w lewym ruchomym skrzydle scena pojmania Chrystusa. Zwróćmy uwagę na twarze jego oprawców. Do tego wyobrażenia na pewno nie pozowali szanowani obywatele krakowscy, dla których przecież uwiecznienie ich w tym ołtarzu było nobilitacją i prestiżem. Zaś widzimy twarze rzezimieszków, złodziejaszków, słowem powiedzielibyśmy, że ówczesnego marginesu społecznego. Nikt szanowany nie chciał być zaklęty na wieki w drewnie jako oprawca Jezusa. Zatem Stwosz do tej sceny wybrał zupełnie inne osoby. Wyrzeźbił ich z taką dbałością o detal, że na podstawie jakby wyobrażeń tych ludzi lekarz dermatolog Franciszek Walter w latach trzydziestych ubiegłego wieku napisał książkę o średniowiecznych chorobach skórnych, nazywając Stwosza ich rzeźbiarzem. W innych miejscach widzimy też nabrzmiałe żylaki czy haluksy na stopach. Ten dba, ta dbałość o szczegóły anatomiczne łączy dzieło mistrza z Norymbergi z nową epoką humanizmu. W każdym razie artyzm i wielkość tego dzieła są niekwestionowane. Po dwunastu latach ciężkiej pracy wreszcie dzieło zostało ukończone i Wit Stwosz zainkasował za nie zawrotną sumę dwa tysiące osiemset osiem florenów, równą ówczesnemu budżetowi Krakowa. Inna koncepcja mówi o tym, że była to ostatnia rata za to dzieło, bo przecież przez te dwanaście lat musiał z czegoś żyć. W każdym razie stał się majętnym człowiekiem i wziętym rzeźbiarzem. Z dodatkowych profitów rajcy miejscy zwolnili go z płacenia podatków. Kilka lat później stał się starszym cechu malarzy, który zrzeszał również rzeźbiarzy. W tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym roku zakupił piękną kamienicę na rogu ulicy Poselskiej i Grodzkiej. W Krakowie spędził dziewiętnaście lat swojego życia, a wyjechał z niego w wielkiej chwale. O tym zabytku można oczywiście mówić godzinami i na pewno do tego jeszcze wrócimy. Zwłaszcza że losy ołtarza były bardzo burzliwe i ciekawe i naprawdę powinniśmy doceniać, że obecnie mamy go na tym samym miejscu. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tym tematem i skłoni Was to do własnych poszukiwań i kontemplacji tego dzieła, a później, kiedy będzie to już możliwe, odwiedzenia Kościoła Mariackiego i po remoncie, bo ołtarz mariacki znajduje się obecnie w remoncie, tylko fragmenty czasowo wystawiane są w miejscu ołtarza. Zobaczycie go w pięknej, cudownej, odnowionej krasie.
Na zakończenie chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne od całej ekipy Via Cracovia. Przede wszystkim zdrowia, spokoju, no i nadziei na lepsze jutro i powrót do normalności. A póki co świętujcie i cieszcie się sobą. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych filmikach.